Najbardziej wyczekiwany odcinek na tym kanale, gdzie będziemy jeździć z Dominikiem na różnych transportach przez Postiego, który będzie nas cały dzień torturował i mści się na nas za to, co zrobiliśmy przez to całe daily. I dodatkowo na Michu.
Cześć. Za co?
Właśnie nie wiem, co on tutaj robi tak naprawdę. Lecimy na swoje pojazdy. Miałem mieć rolki, ale Michu nie umie jeździć na rolkach, a na mnie były za duże.
Ale dla mnie są idealne, więc to było przeznaczenie. Kiedyś na łyżwach jeździłem, więc nie wiem, czy to jest podobne, czy nie. Chyba nie, wydaje mi się. Postian musi mi łapać jak coś. Na razie...
Dzisiaj koniec daily, bo wszyscy um umrzą. Oprócz Postiego, znaczy wydaje mi się, że i tak Posti dzisiaj skończy poszkodowany.
Idzie, pa, rozpędzam się! Ale jak się na tym hamuję?
Tak, teraz pomyślałem, że w sumie mocny odcinek byłoby, jakbyśmy oboje byli na rolkach, sklejeni plecami.
Widzowie, jeżeli dobijecie sto pięćdziesiąt tysięcy łapek w górę, Posti i Michu będą sklejeni plecami na rolkach.
Na rolkach, ja...
News.
Z drogi, z drogi, z drogi, z drogi, z drogi! Z drogi! O!
O. Ja, widzowie, mam oto ten rower i on może się wydawać lightowy, ale on, wydaje mi się, panowie, że po czasie będzie bardzo męcząco fizycznie.
A dlaczego?
Bo jest za mały.
I?
I co?
Będziesz ciągnąć kolegę cały dzień.
Nie no jak?
Jest zemsta, panowie, ja nie zamierzam go ciągnąć, także ty się nie martw, będziesz miał transport.
To...
Dawaj ten!
To w ogóle nie jeździ, chłopie! Złamałem pedał.
Nie?
Dobra, dawaj tam, odłamany
Taśma ekipy, let's
O!
pedał.
go!
Dobra.
Posti, czym sobie zasłużyłem na ten odcinek? Tak szczerze.
Zgłosiłeś dostępność.
Aha, o to chodziło.
Tak. Ej, za sto dwadzieścia tysięcy łapek w górę idziemy do oktagonu i robimy sparingi.
Dobra.
O!
sto dwadzieścia tysięcy łapek w górę i wchodzimy wszyscy do oktagonu na sparingi.
Dobra, to jest... To jest nie do jeżdżenia ten pojazd, tylko z górki.
Szczerze? To jest jedyny odcinek, na którym jestem, w którym serio boję
Ej!
Siadaj.
się o moje życie. Naprawdę boję się o moje życie.
Czekaj.
Serio?
Weź, że zrób miejsce, bo nie leję wodą przez ciebie.
Zrób mu miejsce. Hej!
Idź sobie, daj mi spokój, ja ci nic nie zrobiłem!
Michu, uciekamy, chodź!
Chodź, lecimy.
Chodź!
Ja nie chcę w tym samym miejscu wylądować.
Schody.
Dobra, jest git. Dobra, Patryk.
Zemsta na nas okazuje się maltretowaniem Micha.
Wow!
Ej, ładnie.
Po co ty mu pomagasz, Posti?
Bo to nie jest odcinek z zemsty na Michu.
Dobra, dobra, ja nie chcę, ja nie chcę, ja nie chcę, ja nie chcę, ja nie chcę.
Dobra, wielki test.
Nie, no ja się zabiję.
Się łapie cię.
Łap mnie, łap mnie, łap mnie, łap mnie, łap mnie. Za co? Za co?
Żyjesz?
Nie.
Bolą cię plecy?
U, no.
O!
Tak! Let's go!
Ej, patrz! Dzisiaj Michu jest furasem. Ogólnie boję się o nasze życie dzisiaj.
Musisz położyć na to nogi, nogę jedną. I ja ci teraz to zrobię tak, że ci obwinę to. Wygodnie?
O. Boję się, że to nie będzie tak w stu procentach wygodne.
Podnieś dupę.
Let's go, mobil! O, nie jest fajne.
Weźmy, strolujmy ich, że zjechałeś tam, gdzie są kwiatki i tak krzycz.
Czekaj. O! Czekaj! Michu! Nie zostawię cię! Drogi moje drogi!
A ma mały sto dwa metry!
O!
Ej!
Nie, wracają!
Ale mam dla ciebie prezent!
Różowy? Czekaj, czekaj. Zrobię sobie tak, żeby mi włosy...
On może być trochę za mały, więc trzeba sprawdzić.
E, co ty, mam krótki łeb.
Ale siedzi.
Nie.
Wyglądasz jak pola.
A można to ten? Bo mi tu przydusza. Czekaj, bo się dusi. Dobra, dłonie sobie pora...
Mm, nie, druga rana.
Dłonia sobie... A to jest na dłonie?
Tak.
Co robisz? Co? O, o, no, better, no.
Lepiej?
Ej, ale czekajcie, muszę wam pokazać mój popisowy numer.
A nie, łokcie!
Wow! Ale widziałeś? Ale skoczyłem.
Karol.
Dzisiaj umrzemy!
Karol nie...
Dawaj pączki mi na siedzonko.
Ty?
Daj dwa.
No jak dwa?
Let's go. E!
Jedź!
Nie da się je... O, nie, dobra. Ach.
Działa.
O!
Pedał drugi. Wow!
Ty torturujesz ty... O!
Wybacz.
Jest git. O!
Dodaj z tamtego zjedź.
O! Nie, bo umrę! To jest a wykonalne.
Transformers przebudzenie mocy! Widziałeś to, chłopie, jak wyszedłem ten z ukrycia?
Spróbuj się przejechać na tym.
Czy ja?
No.
Ej, bo rozwali to!
O kur... No rozwalę. Coś chrupie. Tutaj.
Ty, ale mogę w sumie tak jeździć.
Tutaj daj u góry. Nie. Nie no, musisz kolana zginać, stary.
Ale lifehack.
Ale też...
Póki mi nic nie powie. Niewygodnie i tak. Dupa boli, niewygodne siedzenie.
A nie możesz sobie podwyższyć tego siedzenia?
Nie mam klucza, chłopie.
A oni nie mają?
Ej, cichy! Zrobimy mi upgrade mobila? Lecimy! Nie ma hamulca! A, a, moja kostka. Na podwyższnik. Ja tu naprawię go szybciej, panie.
Tak, tu nie za bardzo jest co podwyższać.
To git.
Widzowie, nic nie widzę, dlatego że są robione tutaj rzeczy na... Ej, czekaj, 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 chłopie, ja serio nic nie widzę, ej!
A jesteś w połowie schodów.
A właśnie.
No, ja tak schodziłem na szkolenie.
O kurna, nie dam rady chyba. Za ciężkie mam nogi teraz.
Ty, Dominik, zjeżdżasz na szeroko?
No.
Ej, ej!
O! Paweł, czy ty go złapiesz?
Patryk?
Ja nie mogę, bo mój pojazd siedzi.
Dobra, łapię go.
Dobra, lecimy! Ej, boję się, boję się, boję się, boję się, boję się. Gdzie dojechałem?
No, pod bramą jesteś prawie.
Zajebiście.
Nie chcesz mi pomóc zejść?
To znaczy?
W sensie, żebym się nie zabił? Super.
Może idź. Tak, za mną. Oprzyj się o ramiona.
O, cichy wybawiciel. <laughs> Ale fajnie tak ci dupkę sterczy. Ej, patrzcie!
Też chcę popatrzeć! Oj, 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 oj. Zapomniałem, że jestem z górki.
O nie, Dominik!
Ej, co? Kurde, czekaj!
Żartowałem.
Odłączamy mi hamulec, jest git. Dzisiaj umrę.
Ale koło się kręci.
Czasem się blokuje, no ale koło jest krzywe, jakby nic z tym nie zrobimy.
Prostuję koło, poczekaj.
Dawaj! Mogę?
Tak!
Ej, lepiej! Otwórzmy całego sprintera i ja wyskoczę z niego na drogę z prędkością! Zakład, że wyskoczę?
Stała krzywda, żeby on zrozumiał, że to głupie jest.
Ja nie jestem też jednak za tym pomysłem.
Jadę! Let's go, Patryk!
Ej, ja nie mam hamulców! Zatrzymaj mnie, bo nie ma hamulców!
Jak? Zejdź z jego drogi, zejdź z jego drogi!
Proszę, złap mnie! Jeszcze raz.
Patrz to!
Czekaj, podepnę się pod ciebie.
O! Dawaj, dawaj!
O, leci! Leci! Poszło! O, lewy kierunkowskaz! O, teraz!
Lecimy! O!
Patryku, chwal ci mobil!
Yeah!
Ale lecimy!
Boli!
Mnie też!
Jagi!
Poczekaj, poczekaj, już jadę! Widzimy się u wujasa!
Ja do E T N-u, nie do wujasa.
<laughs> Nie mówmy mu tego.
Widzisz,
Ostatnio w tej sytuacji była jedna osoba w formie Dominika i trzy osoby do opieki. A teraz jestem sam i mam dwójkę dzieci.
Let's go, let's go, let's go, let's go!
Ej! Żeby klasyki stało się zadość.
Ała! Ej, ale to było przypadkiem! Ała! Ej, to było przypadkiem, serio!
Dawaj!
To nie jest bezpieczne.
Co ty gadasz?
To nie jest rampa.
Pociągnij go może.
Ej, ej, to jest głupi pomysł.
Skacz, skacz!
Paweł! Ej, to jest bardzo głupi pomysł.
Dawaj, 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 dawaj.
Co ty robisz?
Powiedział, pociągnij mnie za kask.
Rozpędź mnie, Posti, najszybciej jak potrafisz. Kurde, tylko dziewięćdziesiąt się udało. Ale dziewięćdziesiąt stopni było.
Czy ty bierzesz za to odpowiedzialność?
Tak. Nie, no przecież, ale co się ma stać, tak szczerze? No co się może stać?
Piorun cię trafi.
Mam cholernie ważną misję. Musisz wziąć tę linę i iść na drugi koniec. I pociągnąć ją tak, żeby cała napięta pociągnie mnie.
O Jezus Maria, w imię Ojca i Syna i... Weź się przeżegnaj, proszę. Nie popieram tego zachowania, ale bardzo fajne.
Czekaj, czekaj, czekaj. Wow!
Unosił się na chwilę!
No.
Unosiłem! Skoczyłem!
Pomóż mi go pchać!
Nie! Nie rób tego! Nie, proszę! Patryk, nie proszę! Ale dostałem głową rowerem. Fajnie jest.
Idę cię uderzyć w dupkę.
Ała. Au! Po dzwonku poszło.
Teraz zmierzamy z powrotem do domu GENZIE po niektóre rzeczy i jedziemy w bardzo fajne miejsce, ale powiem wam tak, że tak niewygodne jest to siedzonko, chłopie. Jeszcze nie mam bokserek i mam kąpielówki na sobie, więc wszystko mnie swędzi i jest niewygodne. I nie mam butów, więc mi się to gówno...
Widzowie, czas przyszedł na koło fortuny. Będziemy losowali na tym telefonie.
Ej, stop!
Kręci się tu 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 tu
Czemu to na moim telefonie robisz?
Ale oszustwo.
tu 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 tu. O kurde, ale to jest mocne! Giga unlucky, nie Dominik, bo musisz na ślepo zjechać. Mega współczuję, nie? A teraz drugie utrudnienie dla chłopaków. I teraz zrobimy tak, że oni będą mieli to samo, tak żeby... Yy, tu, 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 tu.
O nie, to jest za mocne.
Zobacz, co wylosowało.
Czarny ekran.
Cinnamon Challenge dla was dwóch.
Czemu tylko ja nie mam Cinnamon Challenge?
Ej, lol, tam było napisane Cinnamon Challenge dla trzech zawodników.
Tak.
Ej, otwieraj się ten.
Ja ty...
Przechyl się.
I zjeżdżamy od razu.
I nie możesz wypluć.
Połknąć.
Kopci! Raz, dwa, trzy, cztery.
Macherują oficery.
Pięć, sześć, siedem, osiem.
Choć mobil też nie proszę.
Szachta.
A teraz twoja runda.
Nie ma tam nic.
Połknij, połknij, połknij.
Mega dobre. Kola, kola, fuj!
Mało mam.
Mało mam, by the way.
Zasada taka na rolkach jest i na łyżwach taka sama. Nie można się bać. Dobra, ja się zabiję zaraz. Ej! Ej! Dobra, jest git! Dawajcie!
Dominik, w prawo troszkę.
Uwaga na mnie!
Nie widzę nic!
Jadę! Pa, panowie! To w ogóle nie jedzie, chłopie.
Ej, zabiję się! Zabiję się! Kocham moją mamę! Kocham tatę! Ej, kocham rodziców! Kocham wszystkich! Tylko nie kocham Deli i Patryka! Nie da się hamować na tych rolkach!
Fajne daily?
Eleganckie.
Patrz na Dominika.
Lewo troszeczkę. Patryk, prawo, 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 prawo. O! O, moja dupa! Ale dupsko wstałem. Jedziemy dalej.
Nie, nie, nie jedź tak!
Nie w lewo. Zatrzymałem się jak Transformers teraz. Odpychaj nas, misiek!
Dobra.
Megazord Unite!
O! Ej, jesteśmy Miszko Patryko Kwolci wozem!
Ej,
Panowie, w kupie siła, nie damy się Postiemu.
W lewo!
to jest nie do zrobienia, chłopie, to jest zbyt męczące.
Nie podoba mi się ten odcinek, a wam?
Szczerze spełniam swoje najskrytsze marzenia. Zawsze marzyłem o tym, żeby się w na odcinku Patryka.
Dobra, ale mamy teraz z górki, możemy zbudować Zorda znowu.
Jakiś komentarz?
Brak.
Szach, ja nie umieram.
Tak, nie umieram.
Szach, ja mogę. Mamy Zorda!
Nie mamy Zorda!
Nie macie mnie, nie mam hamulców! Dobra, złączmy siły zordowe.
Ja jestem tym biegiem.
O!
Jestem napędem, let's go.
Czekaj, czekaj.
O nie, dobra, jedziemy solo! Jadę, ja sobie poradzę, ja mam hamulce.
Oj, będzie przypał, będzie przypał!
Co ze mną?
Dawaj!
Nie boję się!
Posti, pójdziesz po niego?
Posti, wybawicielu.
Ej, ale stypał!
Posti, powiem ci dwie rzeczy. Pierwsza, kocham cię.
Mam telefony w kieszeni.
Po druga, kocham cię.
Uciekaj, nie mam hamulców! Nie mogę wyhamować, łap mnie, proszę!
Łap mnie ktoś! Łap go! Łap mnie!
Złapajcie! I teraz scena miłości.
Ale romantycznie.
Dziękuję bardzo.
Ej, zatrzymujemy się na młodym Peugeocie! Odsuń się, Posti!
O!
Kto ananasowy pod wodą ma dom? Ja mam strasznie ciepłą dupkę, przytarłem po kostce. Szybki mały custom przed skateparkiem, dlatego że tutaj dojechaliśmy. Trzeba było naprawić Folci Mobil. Tutaj mamy gościa, który to robi. Proszę bardzo, też mam.
La la la, Posti.
O! Co gość mu wjechał?
Jezu! Nie, daj, naprostuję to. Los Santos Customs. Już jest git.
Gratulacje, milion I Q.
Pokaż.
Pato, pierwszy trik. Ja myślę... A, pedał mi przeskoczył i przypalił mi w piszczel. Najmniejsza rampa mnie poskładała.
Każdy musi zjechać z tej rampy, to wiadomo, nie? No bo nawet ja zjechałem na rolkach. Kto nie zjedzie z tamtej, to robi cinnamon challenge, bo mam jeszcze trzy paczki, to tak po całej paczuszce do twarzy, co tak. Na to, git, nie?
Patryk, pato. Ej, mocny jest. Ja bym tak z roweru nie zrobił. Ej, ja jestem ciekawy, czy Michu tak zjedzie stąd.
Na pewno.
Bolało to strasznie.
Ej, ale w dupę dupa się nie boli?
Nie, łokieć mnie boli.
Przecież na łokcie masz ochraniacz, Hanie.
Ale jakoś się ześlizgnął.
sto dwa metry! Odznaczenie ekipa!
Ej, czy ten rower w ogóle to wytrzyma? A, przywaliłem łokciem. A.
Jadę.
Let's go, Misiek!
Wszystko git?
Jeszcze się spierdziałem.
Snajper, snajper, snajper! O kurna, ale poszło!
O, o, o! Ale by ci się w dupę wbiło!
O, ty też chyba potrzebujesz order.
Dominik nie cierpi na tym odcinku, on ma zajawę fest!
Zarąbisty ten odcinek.
Odwrotnie.
Order.
Nie, ej, czekaj, nie pchaj. Ale ja nie wiem, jak się ro... Ale się wystraszyłem. Trzy, cztery.
Imo, rekord.
Jak się czujesz przed tragedią?
Tragedią? W sensie ja na najmniejszej rampie tutaj się wywaliłem, jestem na największej, więc... Miło było was poznać wszystkich.
Miło, miło.
Posti, ciebie lubiłem najbardziej z tej trójki.
Jak to on ci dzisiaj to każe robić?
A, zapomniałem.
A co to za słodki piesek?
Ej, widziałeś? Zrobiłem oli.
Nie, no nie chcę, proszę was, się boję serio.
Ale...
Nie, no boję się fest. Robię to dla kontentu Patryka na kanał Mortalcio.
Daily! pięćdziesiąt złotych jak zjedziesz do połowy.
Nie chcę pieniędzy, chcę...
Buziak od Poli.
Nie, od Poli nie chcę, ale od Postiego.
Postiego.
Zjedziesz z tego tak, że będziesz na betonie, to idziemy na randkę.
Ej, dobra, dobra. To się zalicza, jest good, good.
Wy, wystraszyłeś się, było.
Ej, stresuję się, nie? Patrz to, co się dzieje teraz. Zahaczyłem tylnimi teraz.
Zahaczyłeś.
No nie da się, dobra. Kończę ten challenge, chłopie. Kochani, to jest ostatni zjazd. Ja już nie jestem na swoim pojeździe. Michu też już raczej nie zjedzie, więc oficjalne zakończenie przez Dominika.
Za to i się pochyla.
Widzimy się jutro dziewiętnastej.